Szkoła została otwarta pierwszego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. Zespół szkół ma swoją nazwę, nazywa się imienia Armii Krajowej. Szkoła ma swoje już oblicze przez lata ukształtowane. Jeżeli chodzi o gimnazjum i liceum, w nazwie się znajduje z oddziałami integracyjnymi. Jesteśmy najstarszą placówką w Gliwicach, które te oddziały integracyjne prowadzi i cieszą się dość du- bardzo dużym uznaniem naszych absolwentów, jak i rodziców, bo nie mamy nigdy kłopotu z naborem uczniów do tych klas. Drugim takim ważnym aspektem, który tu w szkole od sześciu lat jest mocno akcentowany, to są klasy sportowe Piasta Gliwice pod patronatem spółki akcyjnej. Rozwijany jest profil filmowo-teatralny. Od kilku lat ten profil się cieszy uznaniem młodzieży, wybierając tą szkołę. Myślę, że szkoła wypełnia niszę w Gliwicach, bo nikt w tych kierunkach się nie specjalizuje. Najlepszą promocją to są absolwenci i uczniowie, którzy do tej szkoły chodzą. Szkoła daje możliwości rozwoju. Ci, co mają duszę artystyczną, sportową i chcą się uczyć i marzą później, żeby w tych kierunkach się rozwijać, serdecznie zapraszam do szkoły.